Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na nowym przeglądzie w sklepie Pepco. Dzisiaj odwiedziłam sklep, w którym są dżinsy z nowej kolekcji. Dla niej będzie to Lee, a dla panów będzie, dla niego będzie to Wrangler. I tutaj nie we wszystkich sklepach będzie ten asortyment, tylko wybranych, dlatego jeżeli chcecie wiedzieć, w którym sklepie, musicie sobie wejść na Pepco, listę sklepów, swoje miasto i zobaczyć, w którym sklepie ewentualnie będziecie mieć. U nas akurat w trzech sklepach okazało się, że są i tutaj mamy tak, one są w cenie sto pięćdziesiąt złotych. Pierwsze, które wzięłam, to są Lee właśnie. I teraz tak, mamy dwa rodzaje. Tutaj mamy ten skin przed chwilą, co wzięłam, a tutaj już mamy drugi rodzaj mom jeans. Powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o ten mom jeans, to dla mnie osobiście ładniejszy był ten przed chwilką. Chociaż te modele mom jeans mi się bardzo podobają, no ale wiadomo, nie do każdej sylwetki wszystko pasuje, więc ja chyba, jeżeli bym miała wybierać, to wybrałabym te pierwsze. O, tutaj są high rise skin, czyli ten wysoki stan i takie do ciała. Rozmiaru Wam nie powiem, dlatego że tutaj w ogóle nie ma metek żadnych Pepco. Są jedynie tylko właśnie takie przewieszone karteczki i tak naprawdę trzeba sobie szukać rozmiaru według tych czarnych kartek przyszytych do spodni. Wszystkie te spodnie są w cenie stu pięćdziesięciu złotych. Są to spodnie jeansowe i tak jak widzicie tutaj właśnie jeszcze jeden ten kolor taki ciemniejszy był, także no to już w zależności od tego, co Wam się podoba. Także tak jak mówię, jak chcecie, to musicie szukać na stronie Pepco listy sklepów i Wasze miasto wpisać i wtedy powinniście znaleźć sklep z tymi jeansami. Obejrzymy teraz jeszcze spodnie dla panów. Dla panów jest tutaj Wrangler i tutaj mamy akurat spodnie Slim Fit. Cena jest ta sama, sto pięćdziesiąt złotych. To znaczy tak, tu widzę <laughs> na metce regular, a na u góry jest slim, także już się zgubiłam. <laughs> Chyba źle ta metka przyczepiona. W każdym bądź razie jest i slim tutaj następny, kolor czarny. Rozmiarów też Wam nie powiem, bo to musicie po prostu szukać już, jak będziecie w sklepie. O, i tutaj coś mamy, trzydzieści sześć akurat na trzydzieści dwa, więc myślę, że to są jakieś akurat bardzo duże spodnie. I tutaj też macie i czarny, i taki ładny jeans. Bardzo jest ładny ten jeans, ale co Wam powiem, to one się tak bardzo słabo rozciągają, jeżeli chodzi o męskie. Natomiast te damskie, tutaj macie regular fit, niebieskie, te damskie się bardzo ładnie poddają, także nawet by była skłonna je sobie przymierzyć. I tutaj jeszcze jedne zobaczymy, granatowe, jeżeli chodzi o męskie, więc macie tutaj trzy rodzaje.
kolorystyczne, no i też modele, tak? No to trzeba, wiadomo, mierzyć w zależności od naszej sylwetki, co nam się tam podoba. Tutaj mi coś spadło, ale o, nogaweczka zwężana, kolor taki granatowy, bo nie wszyscy lubią też ten jasny jeans, tak? No i tutaj mamy regular fit, tak jak mówię, no cena, one są wszystkie w tej samej cenie, sto pięćdziesiąt złotych. Także taka nowa kolekcja weszła do Pepco, kto jeszcze nie widział, to Was o tym informuję. No i kochani, jeszcze w temacie koloru jeansu, bo to już nie jeansowe, tylko po prostu a la jeans, koszula, bardzo fajna, zapinana na guziczki, czterdzieści złotych, największy rozmiar macie czterdzieści sześć. Tutaj ma z tyłu karczek, także wygląda bardzo ładnie ta koszula i jest taka delikatna w dotyku, ten materiał jest taki miękki. Jest i stójka i ta stójka jest wykończona tak nieregularnie, dodaje to, myślę, uroku. I kolejna <laughs> pozycja, tym razem jeansowa, ale to już firma Pepco, Spódnica, tak wygląda, kieszonki z przodu, tutaj guziczek, dość wysoki ma ten pas u góry, czterdzieści złotych i macie największe dwa iks el rozmiarówkę od Eski. I zaraz Wam pokażę tył spódnicy, tak on się prezentuje, dwie kieszeni z tyłu, czyli taka po prostu klasyczna spódnica jeansowa. Wiadomo, że jeżeli kupimy jeansy czy spódnicę jeansową, mamy do wszystkiego również taką koszulę, jak Wam przed chwilą pokazywałam, tak samo do bardzo wielu rzeczy nam będzie pasowała. I tutaj ku mojemu zaskoczeniu pojawiły się takie spodenki z firmy Cardiobany, która współpracuje z, współpracuje z Pepco, czterdzieści złotych. W życiu nie widziałam tych spodenek, nic nawet nie wiem na ten temat, od X S do X L. Zobaczcie, tutaj jest tył, tutaj był przód, także tak wyglądają. Jeżeli macie ochotę, to takie coś jest dostępne. Po raz pierwszy to widzę, nawet bardzo jestem zaskoczona, bo nie widziałam nigdy tych spodni. Dzisiaj zauważyłam taką fajną torbę. Zobaczcie, brązowa fajna torba, duża, kosztuje pięćdziesiąt złotych. Mamy jeden rozmiar, naprawdę wygląda fajnie. I tutaj kieszonek żadnych w środku nie mamy, ale mamy dołączoną tak, taki wkład do torby zapinany na suwak. Także tutaj możemy sobie włożyć jakieś tam, no czy tam portfel, czy, czy kosmetyki, to już zależnie od tego, co tam lubimy. I dzisiaj zauważyłam takie fajne miseczki, zobaczcie, świąteczne. Nigdzie ich w sumie jeszcze chyba nie było. Nie kojarzę. Te miseczki są po dwanaście złotych, bardzo ładne, porcelanowe. No tutaj nie możecie ich używać w zmywarce, to jest ich minus, ani w mikrofali. Po prostu zejdzie Wam to, ten nadruk. I tutaj macie talerzyki i talerzyki są w cenie, bardzo ładne te komplety, dwanaście złotych. Więcej tutaj nie widziałam już elementów z tej porcelany, tylko talerzyki i miseczki. Także jak macie ochotę, to coś takiego wkroczyło na półki.
I tutaj jeszcze przegląd tu ciekawego, ale to już wszystko było pokazywane, także zapraszam też na inne moje filmy. Dzisiaj e, zauważyłam też taką konewkę i Wam ją od razu pokazuję. Konewka jest plastikowa i kosztuje, kochani, dziesięć złotych. Także macie nawet do tego taki dzióbek, żeby właśnie się fajnie podlewało. I dzisiaj też zauważyłam takie e, osłonki na doniczki. I taka kosztuje osiem złotych i jak widać jest i szara, i biała. I większe pod spodem, również szare i białe, ale większe. Niestety ceny Wam teraz nie podam, bo coś miałam w ręku, a wszystko bym musiała podnosić, więc może następnym razem się uda Wam tą cenę pokazać tej, tej większej, tej większej osłonki. A tutaj też Wam chcę pokazać, tylko mi tu przeszkadza ta dekoracja kwiatowa. Taką dekorację, zobaczcie, ścienną i tutaj możemy sobie włożyć zdjęcie albo tak zostawić do powieszenia na ścianę. Fajnie to wygląda. Cena dwadzieścia złotych i rozmiar ramki tutaj no, na zdjęcie dziesięć na piętnaście. I tutaj jeszcze to, co mamy na półce sklepowej, to wszystko, co nowo, tak, no, wszystkie nowości. Dzisiaj odkryłam jeszcze takie świeczki. Zobaczcie. Wypalimy, to nam zostanie takie, no to jest porcelanowe, taki pojemniczek, siedemnaście złotych kosztuje. I tutaj macie różne zapachy. Ja wąchałam, to jest taki zapach delikatny, także myślę, że głowa nie będzie boleć. Tutaj u góry nawet jest chyba linen, było linen fresh, nie pamiętam co to było, bo w sklepie patrzyłam, a tutaj się zagadałam. I macie jeszcze jeden y, y, rodzaj. Tutaj jest blackberry i oat, blackberry oat. I tutaj jest właśnie kolor tej doniczki już taki bardziej fioletowy, a tamten bardziej wpada w róż, taki ciemny róż. No i dzisiaj też się zaskoczyłam, bo zobaczcie, jest blok polerski w Pepco, także jak macie ochotę, to nawet już takie rzeczy są w Pepco i siedem złotych tak kosztuje taki, taka polerka do paznokci. No, gumeczki ostatnio Wam pokazywałam, ale te, o, te są jeszcze nowe. Tutaj macie, zobaczcie, cztery złote i cztery gumeczki, czyli w sumie po złotówce takie gumki. I tutaj jeszcze drugi rodzaj, taki zestaw jeansowy. No i oczywiście opakowanie jest przerwane, więc już chyba to po prostu zostawię, bo nie da się powiesić.
A, i tutaj jeszcze macie nowe gumeczki, taka krateczka biało-czarna za pięć złotych, taki zestawik. E, tam jest jeszcze czarna w zestawie. No i zwróciłam Ci jeszcze uwagę na biżuterię. Za dziesięć złotych macie kolejne takie zestawy kolczyków. Zobaczcie, ile ich jest, sześć par kolczyków. E, te z serduszkami tutaj są bardzo fajne. Na końcu i te dłuższe też, także bardzo ładnie wyglądają. E, moją uwagę dzisiaj przykuł też taki naszyjnik, kosztuje osiem złotych. I to jest taka gwiazdka tutaj. O, jeszcze sprawdzałam właśnie, czy to jest na pewno naszyjnik, ale tak. Kolor srebrny, e, już innego koloru tutaj nie widziałam. E, tu macie taki zestaw, e, gumeczka, no i chyba grzebek w zestawie osiem złotych. Też tam się nie doczytywałam, no ale chyba widać. I dziesięć, dziesięć złotych kolejny zestaw biżuterii i tu macie za pięć złotych dwie pary kolczyków kolejne. Także kochani, na dzisiaj tyle. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaczki, papa.